Cześć, tu Hanna. Jest 18 października 2022 roku. Nagrywam pierwszą część wiadomości z mojego lasu. Jest teraz październik, ale jest bardzo, bardzo ciepło. W okolicy 20-22 stopnie. I świeci słońce, światło zwycięża tutaj w październiku. Ciepło i światło. Dokładnie odwrotnie niż przewidywania gadów na ten miesiąc i na jesień, zimę. Sezon grzewczy, ja nawet nie muszę grzać w domu. Tak więc różne plany gadów nie udają im się, a ja chcę się z Wami podzielić po pierwsze tym, jak pięknie jest dzisiaj w moim lesie, ile światła, ile kolorów. Zobaczcie. Tak wygląda las 18 października. Jest cieplutko, 20 parę stopni, świeci słońce, niebieskie niebo. Ale przede wszystkim chcę dzisiaj porozmawiać o tym, co my ludzie możemy zrobić i co my ludzie robimy w tej chwili. Jak pamiętacie, byłam w Łodzi i tam dowiedziałam się od Teresy Adamskiej, że organizowane jest Państwo Polskie i w Konstytucji Polski Narodowej, czyli Polski tworzonej przez rdzennych Polaków, w artykule 7 w rozdziale Fundamenty czytamy: Naród polski, mając na uwadze zagrożenia od antypolskich i antynarodowych sił i nacji dla wolności i niezależności państwa polskiego, ma niezbywalne prawo naturalne wsparte deklaracją ONZ z 2007 roku o prawach narodów rdzennych do obrony swojej ojczyzny i ustanowienia własnego państwa. Członkami Państwa Narodowego, Polski Narodowej są Polacy, którzy wykażą swoją polskość w trzecim pokoleniu. I to jest jedna rzecz. A ostatnio w sobotę byłam w Czosnowie, też była piękna pogoda, świeciło słońce i tam spotkałam prezesa Obywatelskiego Sądu.
Więc my ludzie budujemy państwo narodowe Polska. Tworzymy sądy. Mamy już sąd obywatelski. Czyli my ludzie działamy w różnych sferach i budujemy struktury, które przydadzą się nam na Ziemi 5.0. Ja, jak wiecie, współpracuję w budowie i propagowaniu idei naszego portalu komunikacyjnego, naszej apki, dzięki której się komunikujemy i dzięki której mamy wymianę towarów i usług pomiędzy nami, sąsiadami, bliźnimi, obudzonymi. I ktokolwiek chciałby dowiedzieć się, jakie są ciekawe opcje, bardzo atrakcyjne opcje inwestowania w apkę Neighbero, zapraszam do kontaktu na info@hempfukushima.pl. Każdy z Was może wesprzeć te wszystkie inicjatywy, zapisać się do Polski Narodowej, współpracować z Sądem Obywatelskim i zapisać się do apki Neighbero, gdzie tworzymy właśnie w tej chwili kącik porad, tak żeby prawnik znający się na prawie admiralicji mógł nam udzielać porad i poprowadzić konkretne sprawy, doradzając na każdym kroku, prowadząc petenta za rączkę. W tym celu będziemy mieli porady prawne na Neighbero, więc zapraszam na Neighbero. I będziemy tworzyli też na Neighbero inne ciekawe grupy. A jak to się ma do sytuacji ogólnej i sytuacji energetycznej, która wspiera nas, nie ukrywajmy, wspiera nas, jest kolorowo, jest ciepło, jest słonecznie, dużo światła, dużo słońca. Komu jest mało, wiecie, że ja proponuję fototerapię też, ale to jest już na inny odcinek, inny temat. Możecie sobie zresztą obejrzeć moją rozmowę z Beatą Kalbarczyk. Słońce, światło, terapia. A ja znalazłam dla nas wszystkich taki ciekawy tekst na internecie, na portalu MeWe, gdzie jestem jako Hanna Monika. Musimy się ratować. Wszyscy słyszeliśmy powiedzenie: jesteśmy tymi, na których czekaliśmy.
To my sami się uratujemy, nikt za nas tego nie zrobi. To my jesteśmy odpowiedzialni za ocalenie siebie. Zbyt wielu myśli, że to przerażająca myśl, ale uwierz mi, że istnieje plan, zawsze był plan, a twoje wyższe ja jest w niego zaangażowane. Odkrycie prawdy i poznanie ciemności tego, co naprawdę dzieje się w naszym świecie, całej naszej egzystencji, może dla niektórych być dość szokujące. Potrzeba zrozumienia i pewnego poziomu obiektywizmu, aby móc poradzić sobie z prawdą bez szaleństwa lub depresji, a niektórzy radzą sobie z nią bardzo dobrze. Większość populacji nie ma pojęcia o gęstym polu energetycznym, które zostało umieszczone wokół naszego świata, które nie tylko nas uwięziło, ale działa na korzyść tych, którzy nas zniewalają. Spróbujmy wyjaśnić to komuś, kto nie jest wystarczająco otwarty, by nawet wierzyć, że istnieje życie na innych planetach. O wiele mniej niż ta planeta została przejęta przez małą grupę psychopatów i myślokształtów sztucznej inteligencji. Kiedy mówisz ludziom, że nie będziemy zbawieni, niektórzy odczuwają intensywny strach i ucisk w żołądku, przestraszeni myślą o wrogu, którego nie możemy zobaczyć, podczas gdy inni odczuwają przytłaczające uczucie wzmocnienia i poczucie mocy na tej planecie. Wielu z nas zadaje sobie to pytanie. Dlaczego na tej planecie jest tak wielu wciąż tak śpiących, że muszą tu być z jakiegoś powodu? Wszyscy wiemy, że zgłosiliśmy się na ochotnika, aby przybyć na Ziemię, aby doświadczyć tego trójwymiarowego istnienia, aby dalej rozwijać nasze dusze. Jednak są inni, że tak powiem, pociągają za sznurki, upewniając się, że robimy to, po co tu przybyliśmy. Wszystko, co wydarzyło się w Twoim życiu od pierwszego dnia, zostało z góry zaplanowane, w Twoim istnieniu nie ma nic przypadkowego. Prawda jest taka, że wszystko jest na swoim miejscu, zaprogramowane jeszcze przed przejęciem naszej planety. Źródło, Stwórca, wszyscy wiedzą o wszechświecie, więc jak miałby nie wiedzieć, jak skorygować taką nierównowagę? Istnieje plan, który jest poza naszym najpełniejszym zrozumieniem w naszej obecnej świadomości 3D, który obejmuje pomocników z wyższych płaszczyzn wymiarowych, aby pomóc nam wyjść z tej matrycy, która trzymała nas w pułapce całe cykle życia. Nasi pomocnicy mogą dokonywać zmian na osi czasu i mogą przekazywać wiadomości załodze naziemnej na Ziemi, która ma z nimi silny związek poprzez nasz poziom świadomości i pomaga w spełnianiu naszych próśb. Ci pomocnicy, nasi przewodnicy, to my z przeszłości i przyszłości i nie możemy łamać uniwersalnego prawa dotyczącego wolnego wyboru z nami na tej planecie. Jednak wolna wola została nam odebrana w trudny sposób przez pułapkę reinkarnacji, aby podejmować decyzje tak, aby cierpieć w życiu po życiu, by nasza energia emocjonalna mogła zostać zabrana. Nasze wspomnienia były raz na zawsze wymazane, a fałszywe wcielenia zostały wprowadzone do naszych poglądów życia, co sprawiło, że nasze dusze myślały, że musimy spłacać długi karmiczne, cierpienia i chorób. Ludzkość została celowo umieszczona w pętli i ta pętla składa się z wcieleń niewolnictwa świadomości, które w końcu widzi swój koniec. Widzę to w ten sposób, pisze autor. Tak, zdecydowaliśmy się tu przyjechać, ale nie wybraliśmy przybycia tutaj, aby uczyć się lekcji cierpienia, choroby i rozpaczy i żyć w przysłowiowym piekle. Pamiętaj, że wszyscy mamy duszę, rodziny, przewodników, aspekty naszego wyższego ja, które pomagają nam, walcząc o nas spoza tych więziennych murów. Pamiętaj, że inkarnacja w ludzkie ciało nie będzie możliwa w następnej linii czasu, ponieważ przekształcamy się w inną formę energii, inną częstotliwość. Ludzkie ciało jest po prostu zbyt gęste, więc ciesz się tym doświadczeniem tak bardzo, jak tylko możesz. Pamiętajcie też, że ciemiężyciele, którzy trzymali nas w niewoli, sami są niewolnikami z hierarchii nad nimi. Byli tak zajęci walką o własne przetrwanie, że wpadli w tę samą pułapkę, jaką zrobili z gatunkiem ludzkim. Ich częstotliwość wibracyjna jest teraz uwięziona i nie może być utrzymana na obecnej wyższej częstotliwości. Ponownie dlatego widzimy niesamowitą desperację tych mrocznych władców, którzy próbują utrzymać ludzkość i tę planetę na niskim poziomie poprzez cierpienie, choroby, wojny. Wszystko po to, aby zachować kontrolę nad ich potężnym imperium. Znajdujemy się w ostatnich dniach wojny ze świadomością, kiedy zostajemy zaatakowani przez wyższą energię wibracyjną, która dociera głęboko do naszego wszechświata z naszego centralnego Słońca. Te fale wyższej energii wpływają na każdą pojedynczą komórkę na planecie. Źródło samo leczy, przywraca równowagę. Oznacza to, że w końcu będziemy mogli żyć bez instynktów przetrwania. Wszystko zostanie przemienione w najwyższe częstotliwości, którą jest miłość i wszystko, co nie jest z miłości, zostanie przemienione. Pasożyty każdego kształtu i formy zostaną rozpuszczone w tej wyższej częstotliwości. Muszą zdecydować się połączyć z tą wyższą wibracją, inaczej nie będą w stanie istnieć na tej uzdrowionej planecie. Jesteśmy potężnymi fraktalami źródła i ponownie staniemy w naszej mocy.
I tyle wyjaśnień, dlaczego teraz jest walka sił ciemności i dlaczego te siły ciemności są skazane na przetransformowanie, na zapomnienie. A my co mamy robić? Skupiać się na budowaniu struktur naszego nowego świata i już nie patrzmy się wstecz, nie cofajmy się w przyszłość, nie rozważajmy tego, co było. Możemy to obserwować, widzimy, jak bardzo się starają, ale nie wchodzimy w to, bo już nas to nie za bardzo interesuje. Damy radę i stworzymy sobie piękny, nowy świat. A my, Polacy, piękną, nową Polskę Narodową. Zapraszam na drugą część. Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.